Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto kropka p l.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
Gdzie to będziesz miał przyklejone?
Chyba na brzuchu. Zobaczymy, gdzie się zmieści.
Ale te trzy wszystkie?
Nie, to mamy jedną taką dużą. A to tak w razie czego.
A nie odklei się?
Nie, chyba nie. Nie powinno przynajmniej. Najwyżej się nie wykąpię dzisiaj. To Kamil będzie miał problem.
Ostatnio mówiłeś, że ci się słabo trzymała ta henna, to ona spłynęła?
E, ostatnio się słabo, samo słabo trzymała, bo kupiłem w Rossmannie. Do brwi nie polecam. To trzeba kupować do tatuażu.
Czekamy, czekamy, widzicie jak to wygląda, to jest... <gasps> No to teraz ja zostałam naznaczona, ja muszę wziąć udział w gali jutro.
To powiesz mi jutro, czy zeszła.
No takie życie, widzicie jakie jest ciężkie życie reportera. Jesteśmy w hali Mosir w Radomiu. To właśnie tutaj jutro odbędzie się gala M B Boxing Night. Zobaczmy zatem, jak prezentuje się hala na kilkanaście godzin przed godziną zero. Chodźmy teraz zobaczyć, co powie promotor gali Mateusz Borek.
What's up?
Jak tam przed ważeniem?
Easy, relax, to jest luz, to, to już jest, co się miało zdarzyć, to już się zdarzyło, co się nie...
A co się zdarzyło?
No było trochę komplikacji przez te ostatnie tygodnie, natomiast no myślę, że w tym sporcie, jak to mówi klasyk, nie ma miętkiej gry i, i jakoś yy, udaje się dojść do finału. Także wierzę, że puenta będzie radosna dla mnie i dla kibiców.
A powiedz mi jeszcze, czego jutro mogą spodziewać się kibice w radomskiej hali Mosir?
Ognia, ognia, równych walk, emocji, znaków zapytania, porażek faworytów.
Tutaj są prawdziwe kulisy. Chłopaki przebierają się przed oficjalnym ważeniem. Chłopaki, gotowi jesteście? Kuba?
No oczywiście.
Kamilo? No jak nie?
Jestem. Na szczęście mam stringi na sobie.
<laughs> Słyszeliście? Na szczęście mam stringi na sobie.
Zimno w hotelu, kurde. Zimno.
Nie macie jakiegoś termoforka, kocyków, takich innych rzeczy?
Przytulamy się do siebie.
Ale co, razem śpicie?
No nie chciałem tego mówić.
Wy się prywatnie lubicie, czy, czy jest jakiś konflikt?
Wiesz, no, prywatnie to my się tak naprawdę nie znamy, kurczę, poznaliśmy się dopiero tutaj, bo ja nie wiem, kto to jest Sebastian Ślusarczyk, tak naprawdę nigdy go na ringach nie widziałem, czy to w Polsce, czy gdzieś za granicą, nawet jako w boksie olimpijskim. No chłopak jak chłopak, młody chłopak, który widzisz, jest niepokonany jeszcze na zawodowych ringach.
Właśnie widzę, że taki jesteś rozluźniony, w ogóle jakiś taki świetny humor i po ważeniu, i po robieniu wagi.
Wiesz, ja kocham to, co robię, to, co, to, co robię, dlatego jestem zadowolony.
Co było pierwszą rzeczą, na którą się rzuciłeś zaraz po tym ważeniu porannym?
Kurczę, wiesz, ja mam słabość do, słod- do słodyczy bardzo, ale na szczęście zjadłem e, zdrowe posiłki, węglowodany, e, tłuszcze, więc wszystko po kolei. Na słodycz, na słodycze przyjdzie czas.
Ale żadnego, ale to żadnego snickersa ani nic?
Nie no, zjadłem ciasteczko niestety.
Czyli jednak, nie chciałeś się przyznać przed kamerą mamy, to wiecie.
Kurde. No, zjadłem, zjadłem.
To może jakąś czekoladę ci przyniosę.
Bardzo chętnie.
Lubisz swojego rywala tak prywatnie?
Szczerze? Poznałem go dopiero dzisiaj.
No nie gadaj.
Tak, Kubę do, poznałem dopiero dzisiaj, ale widzę, że bardzo sympatyczny chłopak, bardzo fajny, uśmiechnięty. Ostatnio jak boksowałem tutaj na gali w Radomiu, boksowałem z Rafałem Grabowskim, też miałem pierwszą walkę.
To było rok temu. Rok temu zaraz przed...
Dokładnie w grudniu, tak, w grudniu.
Tak, bo wtedy też rozmawialiśmy.
Zgadza się, w grudniu to była, miałem pierwszą walkę, wygrałem, mam nadzieję, że teraz będzie to samo, że tak samo się wszystko potoczy. Mało tego, po pierwszej walce, zobacz, że będę miał czasu na słodycze. <laughs>
This is so nice.
You wanna hold it?
I want it. <laughs> Yeah, of course.
You wanna hold it?
Is it heavy?
Take a picture. Yeah, it's heavy. Take a picture with it.
To nie jest takie ciężkie.
Okay, I go. <laughs> No.
Zmęczony, zmęczony. Jestem zmęczony. Ty jesteś...
Jesteś zmęczony? Jestem zmęczony.
Jestem zmęczony.
I am tired.
Jestem zmęczony. Tak?
Zobaczcie, jak prezentuje się hala Mosiru na dwadzieścia minut przed rozpoczęciem gali. Chodźmy zobaczyć, jak przygotowują się zawodnicy. Przed pierwszą walką zobaczmy, jak przygotowują się chłopaki. Jakub Dobrzyński, oczywiście.
Trzymaj tą rękę wyżej lewą!
I zdjęcie można zrobić, cyk.
Jednego, jednego, jednego.
Nagrywa.
Jeb, jeb.
Tak, ale ej, żeby nie było, po walce.
I tu najwię, najwięk, największy jeb jest tutaj, zobaczcie.
Ej, ej. Tu, ale czy z tej strony, czy z tej?
Gdzie miałeś stanąć? A gdzie stanąłeś? Chodź, Kamilu!
Ale mnie ręka boli.
Udało się. Jakiś spocony.
No.
<laughs> Klejący się.
Rączka boli.
Jeszcze trochę. No właśnie, jak ty rozwaliłeś rękę?
Jest trener? Yy, czekaj, kurde, no po tym prawym. Coś ja. Czekaj, bo ja tu... Wy to puszczacie gdzieś później?
Spokojnie.
Puszczacie to gdzieś?
Puszczamy to. Możesz sobie sam trzymać.
Trener. To rozgrzewa się. Trener! Bo mam mikrofon, chcę pozdrowić. Kotlet i... Chciałbym serdecznie pozdrowić Kotleta i Włoska. Specjalnie dla trenera. A gdzie jest nasza dama? Co moja miała mi dać czekolady, a ich nie ma, a jestem głodny. Gdzie moje czekoladki? Ty, i będzie surprise. Wow, zobaczcie.
Tada! Mówiłam, że będą trzy czekolady. Chciałeś jedną białą, nie wiedziałam, jakie lubisz. Ta ma trochę białego i ta ma też trochę białego elementu.
Ale ore.
Którą pierwszą napoczynamy?
Ale ta jaka, zobaczcie, jaki piękny prezencik. Święta się zbliżają. Jest choineczka.
No właśnie.
Kurde, ale mnie ręka boli.
Ja ci już wezmę ten mikrofon, bo cię boli ręka i w ogóle...
No, boli mnie strasznie.
Wydaje mi się, że pod koniec miałeś więcej siły. Kamil to już tam opadał z sił.
Trochę tak było, trochę tak było, że prze pierwszą część przespałem, miałem tego nie zrobić, ale oczywiście jak zwykle to zrobiłem.
Ale dobrze się spało, bo mówiłeś, że zimno tam na tym poddaszu.
<laughs> Trochę zimno, tak, to, to prawda, trochę zimno i się nie wyspaliśmy. Wyspałeś się na poddaszu?
Czekaj, tą ręką Boli. Zimno jest, tak zimno jest, na, naprawdę.
No mnie tak samo spuchła mi cała łapa.
A wszystko okej, tak poza tym, że ręka boli?
Tak, wszystko okej, no.
O, to fajnie.
A tobie?
Poza ręką wszystko okej. Pamiętajcie, zdrowie najważniejsze zawsze. Sport to tylko sport, a zdrowie to jest zdrowie, prawda? Dlatego będę jadł czekolady zaraz swoje.
Robert, no miałeś walczyć na tej gali, co to, jak się czujesz siedząc tutaj jako kibic?
No wiadomo, że wolałbym być w ringu i boksować, ale zdrowie jest najważniejsze. Wyszły badania, jakie wyszły, chwilę odpocząć i wrócić w nowym roku zdrowy i z nowymi siłami.
To kiedy zobaczymy cię w ringu? No Ford czeka.
No myślę, że ta walka z Fordem będzie koniec marca, początek kwietnia. Tutaj zaraz pójdę do organizatorów i dowiem, porozmawiam z, z moim promotorem Mariuszem Grabowskim oraz Mateuszem Borkiem.
No właśnie, organizator jest tu gdzieś za naszymi plecami. O, właśnie jest, Mateusz się tam śmieje, rozmawia z Łukaszem Wierzbickim, więc zaraz też do niego tam podejdę.
To zaraz, zaraz się dowiemy i będę już wiedział, na kiedy, kiedy mam się szykować.
Super, no to oglądaj sobie dalej galę, czekamy, aż wreszcie wrócisz. Dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo.
A dlaczego się przefarbowałeś na blond?
A tak mi się coś wstałem kiedyś. Kiedyś. Tak. Kiedyś wstałem i tak mi się coś ubzdurało mi się coś takiego. Poszedłem do fryzjera i zrobiłem.
No ale wyglądasz teraz fenomenalnie, no taki prawdziwy wiking. Jeszcze trochę, widzisz, brody zapuścisz i pełna styluwa.
Tak, nie właśnie tak nie lubię, nie lubię. To, to do nowego roku, bo po nowym roku e, będę golił.
Ja tą halę dobrze wspominam, bo właśnie rok temu wygrałem tę walkę przed samymi świętami. Cześć. Eee, także na Wigilii pamiętam u babci jeszcze siedziałem z podbitym okiem i babcia py <laughs> pytała, kiedy już skończę boksować. <laughs> Także nie, nie, także w tym roku, w tym roku się obędzie chyba bez takich pytań na Wigilii.
Ale jeszcze nie kończysz. Kogo my tu mamy? Solenizanta, wszystkiego najlepszego.
No, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.
To co sobie życzysz na urodziny, będąc na gali Mateusza Borka?
Ja wygraną Patryka Szymańskiego. Trzymam kciuki za tego chłopaka. Kamil sprawił nam ładny prezent, można powiedzieć, bo zaboksował na bardzo fajnym poziomie, z pełną dominacją. Myślę, że to mogło cieszyć oko kibica. No i teraz czekamy na dalszy rozwój. Wiadomo, jest pojedynek Sebastiana z Darkiem Sękiem, to też na ten pojedynek również liczę, no ale najbardziej no, czekam na, na, na pojedynek Patryka.
A co poradziłeś Patrykowi Szymańskiemu?
Pracę przez... <laughs> Znaczy prostą kombinację, lewy góra, prawy dół, Patryk bije bum, bum, bum. <laughs>
A kiedy ty wrócisz na ring? Bo słyszałam, że może coś tam myślisz.
Właśnie mnie wołają, właśnie mnie wołają, wracam. <laughs> Na razie.
Puszczamy go, Paweł. Na gorąco. Dariusz Sęk, Sebastian Ślusarczyk, trenerze. No jak to wygląda?
No troszeczkę, troszeczkę widać, że Darka łapie kryzys. No Ślusarczyk jest młody, młoda krew, świeża krew przede wszystkim. I takie niektóre przebłyski ma zdecydowanie lepsze od, od Darka. No Darek pokazuje, że boksuje jeszcze na charakterze. Sercem jestem za Darkiem, bo to jest mój kolega. Ale musi troszeczkę się skoncentrować, skupić i takich właśnie tak jak przed chwilą, takich ciosów pojedynczych, mocnych unikać.
Zobaczymy, jak teraz przetrwa do końca. A tu z nami jeszcze siedzi Maciek Sulęcki. Pokaż rękę, co z tą ręką jest nie tak teraz?
Teraz jeszcze na razie jest prawie wszystko dobrze. Nie, no pierdoły są do roboty, tylko że lekarz jest ślepy chyba i nie widział, że nie zrobił wszystkiego. I jeszcze raz będzie musiał kroić, ale tak jak mówię, to nie jest nic takiego bardzo poważnego. Trzeba otworzyć rękę, poczyścić kości, powyjmować szczątki kości, takie te, te gruzowiska, jak ja to nazywam, i no i będzie dobrze, tak?
Ale ile, ile to zajmie? No bo to wiesz, znowu operacja.
Wiesz co, no powiem ci tak, straszyli pół roku, ale okazało się, że tak dwa miesiące to się zamkniemy. No ale masz dwa miesiące po jednym zabiegu, dwa miesiące po drugim zabiegu, mamy cztery miesiące, a więc... No niech mamy musiał zabić lekarza, tak, że, się, że przegapił taką sprawę, bo no dla mnie to jest czas i, i trochę byłem zdenerwowany na niego, ale co zrobić?
Możesz go, wiesz, wezwać na ring.
Załatwię to po swojemu.
Dobra, oglądamy Darka. Jak myślisz w ogóle, co z Darkiem?
Kurczę, no chyba trochę spuchnam delikatnie. Mi się wydaje, że za dużo takich jest niepotrzebnych, energicznych ruchów, w których na pewno traci dużo zdrowia. Nie potrafi stanąć twardo na nogach, zadać mocnego ciosu. No kurna, widać, że to już jest ten Darek co kiedyś niestety, nie? Nie no fajnie, wiadomo, jak wychodzi się do ringu dwóch zakapiorów i nie wiadomo kiedy wygra, nie ma wyraźnego faworyta, to się fajnie ogląda z dreszczykiem emocji na plecach. I git.
Dobra, wracamy do oglądania, bo widzę, że tam już jest gorąco. O nie, już krew poszła niestety. No i po walce, no i co teraz?
No lipa. No lipa, no co, no kurczę, szkoda, tak. No nie wiem, co się stało, nie wiem, co z tym Darkiem jest zawsze. No kurna, szkoda się patrzy, jak dobry kolega takie męski dostaje. No stanął w miejscu, ten trafił, poszedł za ciosem.
No mówię, wyjdź z narożnika. Rok temu też z Parzęczewskim, nie? Szkoda.
No właśnie, no ten sam błąd powtórzony. Widać, że nie... Kurczę, no tak jak mówię, no ciężko mi cokolwiek powiedzieć, bo, bo serducho mnie strasznie boli i szkoda po prostu.
Winter is coming. Winter is coming.
Jeśli będzie knockdown, szybko do białego narożnika. Jeśli ty będziesz miał knockdown, zacznę liczyć do ośmiu. I na osiem musisz mi udowodnić, że jesteś w stanie bronić się i walczyć.
Taka gala e, mocno angielska dzisiaj, fajna, energetyczna, mała sala, z której wyczarowaliśmy chyba coś, coś zupełnie innego niż ta hala e, wygląda na co dzień.
Walki były bardzo fajne, bo nie wiadomo do końca było, kto wygrał, kto wygra e, przed walką. No tutaj były takie, że tak powiem, weryfikacje ciężkie. Krzysiek Zimnoch przegrał przed czasem, Darek Sęk, e, Patryk Szymański, no i e, Sergiej Werewejko. Także na pewno walki podobały się. Świetna walka Kamila Łaszczyka, dobra walka też e, Kuby Dobrzyńskiego i Kamila Bodzińskiego, także na pewno każdy mógł sobie wypatrzyć z kibiców boksu coś dla siebie.
Pamiętam, jak rok temu w tej samej hali rozmawialiśmy i wtedy nie byłeś taki pewny, czy będą kolejne gale, a tymczasem cały czas to twoje bokserskie hobby się rozwija.
Myślę, że każdy mężczyzna chce pozostawić trochę w sobie chłopca i można to czynić jakby w różnoraki sposób. Jeden lubi balować, drugi lubi szybkie samochody, a ja gdzieś te, te kaprysy małego chłopca realizuję poprzez organizację tych gal bokserskich i, i to mnie kręci.
Rok temu też tutaj walczyłeś na hali Mosir w Radomiu. Jakie masz wspomnienia z tego miejsca?
No i właśnie y, y, z tego względu, że właśnie mam bardzo dobre wspomnienia, jeżeli chodzi o moje walki tutaj w Radomiu, bo walczyłem już kilka, z pięć, pięć, około pięć lat temu też tutaj w Radomiu z Michałem Leśniakiem, który miał tutaj naprawdę grono wielkiej publiczności, która była za nim i mimo wszystko, pomimo tego wygrałem walkę i, yy, i w zeszłym roku walczyłem tutaj właśnie też z Michałem Chudeckim. Też była to bardzo trudna dla mnie walka rewanżowa, którą też wygrałem właśnie tutaj w Radomiu. Radom sprzyja mi, lubię tutaj przyjeżdżać, dlatego jestem też tutaj dzisiaj właśnie, wspieram tutaj, dopinguję chłopaków i, i cieszę się, że tu jestem.
Ja też się cieszę, że jesteś. Patrz, ale już prawie gaszą światła. Wszystko się kończy. Dzięki wielkie za rozmowę i widzimy się wkrótce.
No ja też dzięki za rozmowę, no i jeszcze zapomniałem, zapomniałem dodać, że y, taką fajną ozdobą jest tutaj tej gali również twoja obecność.
Ojej, ale ty mi słodzisz, ale ty mi słodzisz.
Zawsze tutaj nakręcasz tutaj właśnie też atmosferę, jeżeli chodzi o szatnię, jeżeli chodzi o tutaj e, atmos at atmosferę, tak, atmosferę tutaj e, na galach bokserskich, nie tylko tutaj, ale na wszystkich, tak więc no.
To to T V jest wszędzie. To widzimy się na kolejnej. I tyle. Żółwik teraz.
Żółwik.
Powiedz jeszcze nam szybciutko, kiedy ciebie zobaczymy w ringu.
Yy, Najprawdopodobniej wystąpię gdzieś w okolicy maja. Teraz miałem no ten rok taki trochę nieudany, bo dwa remisy, zerwałem więzadło w kolanie, także trochę tam miałem nadwagi, ciężkie przygotowania, późniejsze antybiotyki, nie antybiotyki, takie inne rzeczy, dlatego teraz chcę spokojnie dojść do formy i, i tak dogadałem z promotorem, że w okolicach maja zaboksuję.
To tego ci życzę i widzimy się na kolejnej gali.